Czuwajcie, druhowie, radosna wieść się niesie, że już w czerwcu na pograniczu polsko-czeskim odbędzie się druga edycja rajdu zastępów Podsudeckiego Związku Drużyn Harcerzy, Rajdu Pogranicze. Już dziś odsłaniamy dwie kolejne kategorie, w którym przyjdzie Wam rywalizować. Nie ma zastępów bez braterstwa i przyjaźni. Każdy zastęp powinien być paczką w kumpli, w której wszyscy nawzajem szanują się, przyjaźnią i są gotowi do poświęceń na swoją rzecz. Podczas rajdu oceniana będzie atmosfera w każdym zastępie, dlatego do czerwca musicie rozwiązać wszystkie spory, które panują w waszym zastępie, zawrzeć nowe przyjaźnie, tak żeby nie było osób, które czują się osamotnione. Czwarty punkt prawa harcerskiego mówi: harcerz w każdym widzi bliźniego, a za brata uważa każdego innego harcerza. Zastanówcie się nad tym i postarajcie się wypracować do rajdu więzi w swoim zastępie. Jeśli chcecie, żeby wasz zastęp mógł uchodzić za wzór, być silny i powalczyć o zwycięstwie w rajdzie Pogranicze, zbiórki muszą odbywać się regularnie. Druhowie zastępowi, pamiętajcie, waszym obowiązkiem jest organizowanie zbiórek i prowadzenie zastępu, a druhowie, waszym obowiązkiem jest również dbanie o to, żeby te zbiórki były. Jeżeli zbiórka nie może się odbyć, bo nie ma zastępowego, musi ktoś wyjść z inicjatywą, bo bez zbiórek nie ma zastępu. Bez zastępu nie ma drużyny, a bez drużyny nie ma harcerstwa. Jeśli nasze drużyny mają być silne, jeśli nasz związek drużyn ma być silny, jeśli nasza chorągiew ma być silna, jeśli całe harcerstwo ma być silne, wy też musicie być silni. Na zastępach opiera się cała nasza idea. Całe harcerstwo, cały scouting opiera się na zastępach. Kolejną kategorią jesteś ty, druhu zastępowy. Tak, dobrze słyszałeś. Właśnie ty. Każdy zastęp powinien mieć mocnego zastępowego, który jest o krok przed swoimi druhami z technik, z wiedzy harcerskiej i potrafi sprawnie prowadzić grupę tak, żeby panowała w niej jak najlepsza atmosfera i zastęp działał na pełnię swoich możliwości. Czas rajdu odbędzie się turniej zastępowych, przeznaczony tylko i wyłącznie dla przywódców zastępów, w którym zostanie wybrany najlepszy zastępowy w całym związku drużyn. Poza umiejętnościami technicznymi, orientacją w terenie czy umiejętnościami sportowo-szermierczymi, Będzie również oceniana w trakcie rajdu wasza sumienność, zaangażowanie i doprowadzanie do dobrej atmosfery w zastępach. Turniej dla zastępowych będzie elitarnym wydarzeniem, który odbędzie się w trakcie innych zajęć, w których udział będzie brała reszta uczestników. Pamiętaj, druhu zastępowy, im jesteś mocniejszy i bardziej zaangażowany, tym mocniejszy jest zastęp. Jeśli skoncentrujesz się i skupisz w 100%, możecie wygrać ten rajd i zdobyć glorię i chwałę. Głuchołazy, Głogówek, Głubczyce. Do zastępu z którego z tych miast trafi w tym roku buława obrońcy pogranicza? O tym przekonamy się już w czerwcu. Widzimy się na pograniczu. Czuwaj!